Dzień dobry, znajdujemy się w Górnośląskim Centrum Zdrowia Dziecka w Katowicach. Ja mam przyjemność być kierownikiem tutejszej kliniki kardiologii dziecięcej. Nazywam się Jacek Kusa i zajmuję się leczeniem pacjentów pediatrycznych z wrodzonymi wadami serca, z wadami nabytymi, zaburzeniami rytmu, począwszy od urodzenia aż do ukończenia 18 roku życia. Organizm człowieka nie ma szans rozwijać się bez serca. Serce, tak w najprostszym tłumaczeniu, możemy porównać do pompy hydraulicznej, która pompuje płyny i w ten sposób rozprowadza na cały organizm. Zbudowany jest z dwóch komór, prawej i lewej komory, z dwóch przedsionków, przedsionka prawego i lewego. I każde te jamy połączone są z odpowiednimi naczyniami. To znaczy utlenowana krew z płuc spływa poprzez żyły płucne do przedsionka lewego, który tutaj mamy uwidoczniony. Następnie z lewego przedsionka krew przepływa do prawej komory, do lewej komory, przepraszam, do lewej komory i następnie z tej lewej komory przez aortę, czyli największe naczynie w organizmie człowieka, krew wypływa, ta krew utlenowana na obwód, czyli unaczynia w ten sposób mózgowie, samo serce poprzez tętnice wieńcowe oraz wszystkie narządy organizmu. Ta krew, dopływając do obwodowych części ciała przez tak zwane naczynia włosowate, napływa do łożyska żylnego i z żyłami główną, górną i dolną. Następnie spływa do przedsionka prawego, tutaj umiejscowionego. Z prawego przedsionka krew następnie napływa do prawej komory. Ta krew, wracając z tych wszystkich organów, jest już odtlenowana, czyli z większą zawartością dwutlenku węgla niż tlenu i wyrzucana jest przez pień płucny do łożyska płucnego i tutaj w kapilarach płucnych dochodzi do wymiany gazów, czyli ponownie ta krew wzbogacana jest w składniki odżywcze, przede wszystkim w tlen, i ten krwioobieg następuje dalej.